Cześć, ja jestem Hindus i witam Was serdecznie na moim kanale Pamiątki, czyli rusztowania wspomnień. Przede wszystkim chciałbym powiedzieć, że jestem Wam bardzo wdzięczny, a jednocześnie dumny z tego, że mój kanał ma już ponad dziesięć tysięcy subskrypcji i ponad milion wyświetleń. Jeszcze raz bardzo Wam z tego miejsca serdecznie dziękuję. Dziś zapraszam Was na historię tajemniczej willi na wyspie Fuerteventura, która przynosi więcej pytań niż odpowiedzi. Zapraszam.
Patrząc w głąb lądu z dzikiej i trudno dostępnej plaży Cofete, znajdującej się na południowym krańcu wyspy Fuerteventura, w oczy rzuca się od razu samotny dom na zboczu jednego ze wzgórz. Kto i po co wybudował willę w tym odludnym miejscu? Według lokalnych przekazów położenie budynku zwanego jako Casa Winter wcale nie wynikało z walorów krajobrazowych, choć obecnie znajduje się on w Parku Narodowym Jandia. Powód miał być zgoła inny i ściśle związany z obecnością Niemców na Wyspach Kanaryjskich w trakcie drugiej wojny światowej. Kim był pierwotny właściciel tej posiadłości? Gustav Oskar Winter-Kingele urodził się dziesiątego maja tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku w Sassler, małym miasteczku w Schwarzwaldzie. Był najmłodszym z czwórki dzieci nauczyciela, który później został burmistrzem miasta, w którym Gustav dorastał. W wieku zaledwie piętnastu lat Winter opuścił dom rodzinny. W kolejnych latach podróżował do Hamburga, Paryża, Londynu, a później przepłynął Ocean Atlantycki i osiedlił się w Rio Carte w Argentynie. Tam pracował na farmie, a w wieku dwudziestu jeden lat poślubił swoją pierwszą żonę Joannę. Pierwsza wojna światowa zastała go w Anglii, w której znalazł się przypadkiem w drodze z Argentyny. Udając Brytyjczyka, przedostał się do Hiszpanii i w tym okresie pojawiają się pierwsze doniesienia, jakoby był niemieckim szpiegiem. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku ukończył studia techniczne w Madrycie. Na Wyspach Kanaryjskich pracował początkowo jako inżynier w różnych sektorach gospodarki, ale to przede wszystkim umiejętności handlowe zdecydowały o tym, że Winter odniósł sukces w sektorze importu niemieckich produktów. W latach trzydziestych, po odbyciu kilkunastu rejsów w towarzystwie niemieckich kartografów, zainteresował się leżącym na południu Fuerteventury półwyspem Jandia. Od tego momentu zaczął opracowywać plany ekonomicznej eksploatacji tego terenu. Zaczął także obracać się w kręgach hiszpańskiej arystokracji i dzięki tym nowym przyjaźniom był w stanie zrealizować projekt, który uczynił go sławnym na Wyspach Kanaryjskich. Winter wybudował elektrownię w Las Palmas na Gran Canarii i zelektryfikował dzięki niej wyspę.
Wreszcie w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku udało mu się zainteresować swoim projektem na Fuerteventurze rząd trzeciej Rzeszy. Przyznane mu zostały fundusze w ramach planu czteroletniego, którego celem było przygotowanie Niemiec do wojny. dziewiętnastego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku spółka Wintera podpisała z rządem hiszpańskim umowę dzierżawy niemal całego terenu Półwyspu Jandia. Została ona zawarta na okres sześciu lat z możliwością automatycznego przedłużenia na kolejny taki sam okres. Pobrana z góry roczna opłata z tytułu dzierżawy została ustalona na dziewięć tysięcy peset, co odpowiadało wtedy rocznemu dochodowi niewykwalifikowanego pracownika. W dniu dwudziestego ósmego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku w tajemniczych okolicznościach tytuł dzierżawy przeszedł na rzecz kolejnej spółki Wintera, Dejes de Jandia, spółka akcyjna, przy czym w skład jej zarządu weszło bardzo wielu wpływowych Hiszpanów. W latach tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym i trzydziestym ósmym niemieccy specjaliści wojskowi i cywilni z różnych dziedzin przeprowadzili na półwyspie Jandia szereg badań terenowych. Ekipa posługiwała się dużym kutrem rybackim Richard Orge. Wyniki badań zostały w formie raportu przekazane Herbertowi Backe, który w ramach hitlerowskiego planu czteroletniego odpowiadał za projekty związane z produkcją żywności. Z jego rekomendacji właśnie przydzielone zostały Winterowi fundusze rządowe. W następnym roku rozpoczęła się budowa pierwszych obiektów. Wkrótce potem teren, który miał być objęty wielkimi inwestycjami agrotechnicznymi, został zmilitaryzowany. Dzięki temu możliwe było przesiedlenie mieszkańców i to bez wypłacania im stosownych odszkodowań. Winter dał się jednak poznać również jako filantrop. Miasteczko Morro Jable otrzymało kościół, szkołę i reprezentacyjną ulicę. Zyskał tym sobie sympatię miejscowej ludności i przydomek Don Gustavo. Ale była to tylko przykrywka, bo właściwe prace prowadzono zupełnie gdzie indziej. Morro Jable przekształcone zostało w port, a z dala od ludzkich oczu w Cofete, za masywem górującym nad miasteczkiem, ruszyła budowa tajemniczej willi. Obiekt powstał według osobistego projektu Gustawa Wintera. Całą okoliczną ludność wysiedlono, dostępu do placu budowy bronili uzbrojeni strażnicy, a na jej teren wpuszczano jedynie tych, których tożsamość osobiście potwierdził Winter. Choć pierwsze prace wykonywali przywożeni na dzień i wywożeni przed zmrokiem miejscowi pracownicy, to ich miejsce szybko zajęli fachowcy sprowadzeni z Niemiec. Byli to głównie górnicy i to ich obecność przyczyniła się do powstania w większości otaczających mroczną budowlę legend. Podobno w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku w Cofete odwiedził Wintera admirał Wilhelm Canaris, szef wojskowego wywiadu niemieckiego, co miałoby świadczyć o istotności wykonywanych tu prac dla machiny wojennej trzeciej Rzeszy. Czy tak rzeczywiście było? Niewątpliwie Canaris bywał w Hiszpanii często. Przyjaźnił się z samym Franco, ale czy rzeczywiście w trakcie którejś z wizyt odwiedził Wyspy Kanaryjskie?
Faktem jest, że w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku Hitler próbował namówić Franco do udostępnienia Kriegsmarine baz, między innymi na Wyspach Kanaryjskich. Wódz Hiszpanii w zamian zażądał części francuskich kolonii w północnej Afryce oraz dostaw broni i zaopatrzenia. Te wygórowane żądania, których Niemcy nie chcieli spełnić choćby dlatego, żeby nie komplikować sobie relacji z francuskim rządem Vichy, były w istocie dyplomatyczną odmową. Franco nie chciał opowiedzieć się oficjalnie po żadnej z walczących stron i narazić słabo bronionych Wysp Kanaryjskich na atak ze strony Royal Navy. Wróćmy jednak do Casa Winter. W tym czasie równolegle do wybrzeża rozciągał się już pas startowy. Na wieży willi zostały zamontowane urządzenia nadawczo-odbiorcze oraz latarnia morska. Dzisiaj po tych i innych urządzeniach pozostała tylko instalacja elektryczna, w tym rozdzielnia sugerująca zapotrzebowanie na duży pobór prądu. Podczas drugiej wojny światowej Winter nie tylko był zaangażowany w projekty na Fuerteventurze, ale także aktywnie działał w innych krajach Europy. W okupowanej przez Wehrmacht Belgii i Francji Gustav ściśle współpracował z administracją wojskową, co przynosiło mu wymierne korzyści finansowe. Przy czym w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku został zmobilizowany. Oficjalnie służył w porcie w Bordeaux, gdzie znajdowała się jedna z baz niemieckich okrętów podwodnych. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku po lądowaniu aliantów w Normandii uciekł do Hiszpanii, obawiając się wzięcia do niewoli. W Madrycie poznał swoją drugą żonę Elizabeth, Niemkę, która od tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku mieszkała w Barcelonie. Nieco później, bo w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku przenieśli się na Fuerteventurę. Co ważne, Winter nigdy nie zamieszkał w swojej rezydencji. Na stałe osiadł w Morro Jable, gdzie wraz z Elizabeth założył drugą rodzinę. Najpierw zajmował się rolnictwem, a później przemysłem turystycznym. Wdowa po nim utrzymywała, że Casa Winter powstała wyłącznie jako zaplecze umożliwiające rolniczą eksploatację regionu. Należy podkreślić, że do obiektu prowadzi jedna kręta szutrowa droga dojazdowa. Moim zdaniem, dysponując praktycznie całym terenem półwyspu, gdyby Winter chciał rzeczywiście wybudować zwykłe gospodarstwo rolne, znalazłby ku temu znacznie lepsze miejsce. Gustav Winter ostatnie lata swojego życia spędził w Las Palmas i tam zmarł w listopadzie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku w wieku siedemdziesięciu ośmiu lat. Jego życie nadal owiane jest tajemnicą i budzi kontrowersje. Wielu badaczy twierdzi, że Winter był obrotnym przedsiębiorcą, który zapewnił pracę mieszkańcom na niegościnnej wtedy Fuerteventurze. Inni przekonują, że przybył na wyspę motywowany przede wszystkim własnym zyskiem, ale także nie do końca jasnymi przesłankami.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku dziennikarz śledczy José María Ijuro opublikował listę stu czterech osób poszukiwanych przez wywiad amerykański po wojnie, na której Gustav Winter występował jako niemiecki agent, podejrzewany o prowadzenie punktu obserwacyjnego i zaopatrywanie okrętów podwodnych Kriegsmarine na Wyspach Kanaryjskich. Dokument ten został sporządzony przez szefa madryckiego oddziału amerykańskiego Biura Służb Strategicznych w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. W odróżnieniu od innych Niemców, którzy znaleźli się na tej liście, a których repatriacji do Niemiec alianci zażądali w celu przesłuchania i postawienia przed sądem, władze Hiszpanii nie zgodziły się na wydanie Wintera. Być może stało się tak dlatego, że najbliższym współpracownikiem i przyjacielem Wintera był Herbert Heide. Z pochodzenia Austriak, po zakończeniu pierwszej wojny światowej wyemigrował do Hiszpanii i zamieszkał w Barcelonie. Winter poznał go jeszcze przed wybuchem dom- wojny domowej i uczynił plenipotentem w swoich projektach realizowanych na terenie Hiszpanii. Heide miał bardzo szerokie kontakty wśród hiszpańskiej arystokracji i wpływowych urzędników. Przede wszystkim jednak był funkcjonariuszem frankistowskiej policji politycznej i doprowadził do likwidacji osób niechętnych rządom Caudillo w Burgos. Czemu zatem służył budynek stojący na plaży Cofete? Lokalni historycy zgodnie twierdzą, że mógł być dogodnym punktem nawigacyjnym. Jak wcześniej wspomniałem, duża rozdzielnia elektryczna sugeruje umieszczenie w dziwnej wieży budynku latarni morskiej lub i radiowych urządzeń nadawczo-odbiorczych. Największe pomieszczenia wewnątrz budynku znajdują się w piwnicy, której ściany mają prawie półtora metra grubości. Kilka z nich pozbawionych jest okien. Jedno pomieszczenie, przypominające tunel, biegnie przez całą długość domu. Miejscowi spekulują, że być może dom stanowił kryjówkę dla niemieckich służb wywiadowczych. Pytania, jakie od lat nurtują badaczy, to skąd Winter brał prąd do zasilania obiektu. Do dnia dzisiejszego nie została bowiem doprowadzona do willi sieć energetyczna, natomiast sam budynek jest gęsto okablowany. To samo dotyczy znajdującej się tam linii telefonicznej. Co ciekawe, według zachowanych dokumentów dom został zbudowany dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. Sam Winter utrzymywał, że dwanaście lat później. Jednak starsi mieszkańcy zgodnie twierdzą, że solidna podstawa budynku, nazywana bunkrem, znajdowała się tam już znacznie wcześniej, bo od tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Tym bardziej, że Winter wydzierżawił przecież poprzez swoje przedsiębiorstwo cały półwysep Jandia wkrótce po dojściu generała Franco do władzy. W chwili wybuchu drugiej wojny światowej Hiszpania była krajem zdewastowanym trzyletnią wojną domową. Generał Franco nie chciał zatem wciągać swego kraju w kolejny konflikt, ale jego reżim miał dług wdzięczności, materialny i moralny wobec Niemiec i Włoch. Hiszpania zatem oficjalnie nie angażowała się po żadnej z walczących stron, ale politycznie ciążyła oczywiście ku państwom osi.
Dlatego w pierwszych latach wojny hiszpańskie porty stały się bazami zaopatrzeniowymi okrętów podwodnych Kriegsmarine. Dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku Franco oficjalnie ogłosił neutralność swego państwa. Alberto Vázquez Viguera, pisarz pochodzący z Wysp Kanaryjskich, twierdzi, że mieszkańcy Fuerteventura trzymani byli z dala od południowego półwyspu aż do lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Dopiero wtedy lokalne władze zdecydowały się usunąć ogrodzenie. Jak wspomniałem, Gustav Winter na terenie swojej tajemniczej posiadłości wybudował również pas startowy. Doktor Juan José Díaz Benítez, wykładowca historii na Uniwersytecie Las Palmas, twierdzi, że podyktowane było to względami bezpieczeństwa. Winter obawiał się o zdrowie swojej ciężarnej żony i chciał zapewnić jej szybki transport do szpitala, gdy tylko pojawiłyby się komplikacje porodowe. Z tym, że małżeństwo w willi nad plażą Cofete nigdy nie mieszkało. Ponadto do willi prowadziła również linia kolejki przemysłowej z kierunku gór i miasteczka, której ślady nadal widoczne są w terenie. Jeden z wagoników z oznaczeniami niemieckich zakładów Kruppa jest obecnie prezentowany na dziedzińcu Casa Winter. Doktor Diaz Benitez odnalazł również oficjalny raport niemieckiego wywiadu wojskowego, w którym stwierdzono, że na Wyspach Kanaryjskich krążyły pogłoski, iż niejaki Gustav Winter dostarczał paliwo niemieckim okrętom podwodnym, co przyciągało niepotrzebną uwagę nieprzyjacielskich agent wywiadowczych. Faktem jest, że niemieckie okręty podwodne zawijały do portów w archipelagu Wysp Kanaryjskich podczas drugiej wojny światowej. Od maja do lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku uboty pod osłoną nocy bunkrowały się w paliwo oraz pobierały zaopatrzenie i amunicję w porcie Las Palmas z dwóch zacumowanych w nim niemieckich tankowców Charlotte Schliemann i Corrientes, które znalazły się tam w przededniu wybuchu wojny. Jednak działania te nie umknęły uwadze Brytyjczyków. Ich konsul generalny na Wyspach Kanaryjskich złożył oficjalny protest na ręce władz hiszpańskich. Można więc wysnuć wniosek, że Niemcom potrzebne było w tej sytuacji bardziej dyskretne miejsce i dlatego wybudowano przez przedsiębiorstwo Wintera w Morro Jable na odludnym półwyspie port mógłby być bezpieczniejszym i mniej zwracać uwagę nieprzyjacielskich służb wywiadowczych. Jednak to nietypowa konstrukcja budynku Casa Winter i znajdującej się w jego pobliżu instalacje wzbudzają największe zainteresowanie. Koniec drugiej wojny światowej na półwyspie Jandi kryje najwięcej tajemnic. Mieszkańcy twierdzili, że na lotnisku samoloty lądowały wtedy często. Wyspa mogła być dogodnym punktem przerzutowym dla uciekających z Europy Niemców, a Villa Wintera tymczasowym schronieniem dla nich z dala od wzroku osób postronnych. Co więcej, na podstawie wyglądu jednego z pomieszczeń budynku pojawiły się spekulacje, że przeprowadzano w nim również operacje plastyczne osób chcących skutecznie zmienić swoją tożsamość. Oczywiście w tym kontekście ukuta została również legenda o ucieczce Hitlera do Argentyny przez willę Wintera. Tutaj miano zmienić wygląd jego fizjonomii.
O ile charakter tej budowli i umiejscowienie może wskazywać na wykorzystanie jej jako punktu nawigacyjnego przez załogi niemieckich okrętów podwodnych i samolotów, o tyle teza, że była ona również ich bazą zaopatrzeniową, jest trudniejsza do uzasadnienia. Wśród miejscowej ludności krąży nadal legenda, że we wzgórzach pod willą wydrążone są podziemne baseny portowe dla okrętów podwodnych, do których obecnie nie ma już jednak dostępu. Tłumaczyłaby to obecność na budowie willi Wintera ogromnej liczby niemieckich górników. Niewątpliwie pod budynkiem znajdują się głębsze piwnice, o czym świadczy głęboki szacht wentylacyjny na tarasie. Z drugiej strony w okolicach Wysp Kanaryjskich operowały duże niemieckie oceaniczne okręty podwodne typu dziewięć. Wejście takim okrętem do wydrążonego w skale podwodnego tunelu, biorąc zwłaszcza pod uwagę silne prądy, jakie występują w rejonie Wysp Kanaryjskich, byłoby zadaniem niezwykle trudnym i niebezpiecznym. Bardziej prawdopodobne, że to pobliski port Morro Jable miał służyć do dyskretnego zaopatrywania floty podwodnej Kriegsmarine. Jak widać, historia obiektu jest bardzo ciekawa, ale owiana mgłą tajemnicy, a to daje szerokie pole rozmaitym spekulacjom. Jeden z synów Wintera lub podający się za niego krewny, Andreas Winter, który mieszka w Morro Jable, w dwa tysiące dziesiątym roku oficjalnie zadeklarował, że na podstawie posiadanych dokumentów, które odnalazł w rzeczach ojca, wyjaśni tajemnicę tego miejsca. Jednak z deklaracji tej wycofał się. Czyżby jego rewelacje mogły być niewygodne dla obecnych władz Hiszpanii? Czy po prostu był żądny rozgłosu, tym bardziej, że chciał odzyskać obiekt, żeby zaadaptować go na centrum odnowy biologicznej? To jedno z wielu pytań, na które odpowiedzi na razie nie ma. Po śmierci Wintera aż do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku Casa Winter strzeżona była przez wynajętą agencję ochrony, a obecnie jest własnością hiszpańskiej firmy deweloperskiej Lopesan, która deklarowała przeprowadzenie prac przy jej odrestaurowaniu z zamiarem adaptacji na hotel i restaurację. Do tej pory jednak nie zostały one podjęte, więc obiekt powoli niszczeje.
Jesienią dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, w pięćdziesiąt lat po śmierci Gustawa Wintera, do całej sprawy postanowili ustosunkować się wreszcie jego potomkowie. Przede wszystkim, by wyjaśnić historię powstania budynku, ale również zdementować narosłe wokół niej i jego właściciela sensacje. Według przedstawionych przez nich dokumentów, w tym szczegółowych zdjęć z poszczególnych etapów prac, chronologia powstania Casa Winter była inna. Pierwsze działania podjęto pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Po wybraniu lokalizacji przystąpiono do prac przy wykopie pod ławę fundamentową i układaniu fundamentów. Przerwano je jednak kilka miesięcy później, na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku.
Cztery lata później, w październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, wraz z przybyciem z Lanzarote do Cofete mistrza murarskiego Juana Concepción Villalba, wznowiono pracę przy układaniu fundamentów. Po ich zakończeniu w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku przystąpiono do budowy głównej bryły domu, piwnicy, ścian, podcieni, a następnie rozpoczęto pracę przy ścianach działowych wewnątrz, wykonując sypialnię, salon, jadalnię i bibliotekę. W ostatnich miesiącach tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku wybudowano wzbudzającą najwięcej emocji wieżę. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku prace uległy spowolnieniu. Wykańczano wnętrza, układano instalacje i montowano stolarkę okienną i drzwiową. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku wzniesiono dach skośny pokryty dachówką. Prace trwały do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku. Przeciąganie się budowy domu spowodowane było przede wszystkim brakiem do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku przyzwoitej drogi umożliwiającej dostarczanie materiałów. Postęp prac był szczegółowo dokumentowany, gdyż w pierwszym okresie, od października tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku do sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku, Gustav Winter mieszkał w Madrycie, więc przebieg budowy był mu raportowany listownie przez jego pełnomocnika Arturo Kamphoff. Winter w odpowiedzi przekazywał swoje uwagi i zmiany do projektu. Płot, który miał uniemożliwić wstęp osobom postronnym na teren półwyspu, był w rzeczywistości ogrodzeniem postawionym przy rozpoczęciu prac budowlanych, ale dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, czyli już po zakończeniu wojny. Z map nawigacyjnych półwyspu Jandia wynika, że morze w rejonie Casa Winter nawet kilka kilometrów od brzegu jest wyjątkowo płytkie, co uniemożliwiałoby manewrowanie okrętom podwodnym. Ponadto silne prądy morskie wywołują tu falowanie. Według informacji Archiwum Federalnego i Archiwum Niemieckiego Ministerstwa Obrony, Gustav Winter nie był członkiem partii nazistowskiej i nie odbył służby wojskowej. Opuścił Niemcy w tysiąc dziewięćset trzynastym roku, zaledwie po ukończeniu dwudziestu lat, rok przed wybuchem pierwszej wojny światowej. W styczniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku wdowa po Winterze zwróciła się do Żydowskiego Centrum Dokumentacji Szymona Wiesenthala z prośbą o informację, czy w jego archiwum dostępne są jakiekolwiek informacje potwierdzające udział Gustawa Wintera w jakichkolwiek działaniach nazistów. Centrum odpowiedziało jednoznacznie. W naszym archiwum znajdują się akta na nazwisko Gustav Winter, które składają się ze znacznej liczby listów stanowiących w przeważającej części korespondencję handlową. Możemy jednak zapewnić, że w dokumentach tych nie ma żadnych dowodów na zaangażowanie Gustawa Wintera w jakąkolwiek działalność nazistowską. Nie otrzymał żadnych środków z funduszu planu czteroletniego, choć faktycznie interesował się rozwojem rolnictwa na półwyspie Jandia i brał udział w jego badaniach.
I jeszcze słowo o legendzie o niemieckich górnikach oraz kolejce przemysłowej. Gustaw Winter, zdając sobie sprawę z trudności transportowych na terenie półwyspu podzielonego masywem górskim, podjął pracę nad budową tunelu, który wydatnie skróciłby drogę z Morro Jable do Cofete. Inwestycji tej z powodu trudnych warunków pracy i słabego zaplecza maszynowego nie udało mu się jednak sfinalizować. Nadal widoczny jest początkowy fragment tunelu i jeden sprowadzony z Hiszpanii wagonik górniczy niemieckiej produkcji. Natomiast przy pracy zaangażowani byli miejscowi górnicy. Skąd zatem wzięła się legenda Casa Winter? Osobliwy dom w dzikim krajobrazie. Jego właścicielem jest Niemiec. Budowa rozpoczyna się jeszcze w trakcie trwania drugiej wojny światowej. Duży teren jest ogrodzony i pilnowany. To wystarczyło, żeby w lokalnej społeczności zaczęły powstawać legendy, które wędrowały pocztą pantoflową i przez lata oblepiane były coraz to nowymi sensacjami. Grono ich zwolenników rosło nieproporcjonalnie szybko do grupy osób, które chciały rzeczywiście zbadać historię obiektu. Jak mawiał Goebbels, argument powtórzony setny raz nabiera rangę prawdy, a w tej sytuacji szermowanie przeciw niej faktami przypomina walkę za wiatrakami. W Cofete jeszcze do dwa tysiące jedenastego roku stał pomnik Gustawa Wintera i jego psa, z którym regularnie spacerował po okolicy. Zostawiam was z tą ciekawą moim zdaniem historią. Jeżeli macie ochotę, podzielcie się swoimi przemyśleniami i spostrzeżeniami dotyczącymi tej sprawy w sekcji komentarzy. A ja dziękuję wam za uwagę i zapraszam do subskrybowania mojego kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki.